Dzień dobry wszystkim, witamy na kolejnym odcinku.
Siemanko.
I dzisiaj przychodzę z kolejnym pomysłem od Mariusza M, naszego widza. Zaproponował, abyśmy zrobili rywalizację trzech rodzajów zdrapek. Zaproponował lawendowe dziewięć, owocowe osiem, którego no już niestety nie ma, więc wzięłam Crazy osiem oraz Super siedem. Tak więc wzięłam dwa razy Crazy osiem, dwie pastelowe dziewiątki, no i pięć super siódemek, bo są za dwa złote, także wkład to trzydzieści złotych. Dziękujemy bardzo, Mariusz, za kolejny Twój pomysł. I co? Zaczniemy chyba od super siódemek, nie?
Tak, tak, ja zbieram.
Dobra. No to lecimy.
Rób zooma.
Pierwsza zdrapeczka jest z numerkiem pięćdziesiąt jeden. No i szukamy tych siódemek. I co tu mamy? Proszę bardzo, jest siódemka.
Siódemka. Na wejściu.
Mariusz, Mariusz wie co dobre, wie co nagrywać. <laughs> Szkoda, że nie cała, nie?
No, jeszcze masz pięć, cztery sztuki.
Dziewiątka, ósemka, dwójeczka, czwórka, trójka i szóstka, ale mamy wygraną.
Dobra, zostaw na koniec.
No dobra, to wygrane sprawdzimy później.
Leć następną.
Teraz numerek sześćdziesiąt osiem. I mamy tak, trójkę, szóstkę, dziewiątkę, dwójkę, ósemkę, czwórkę i, i piątkę. No to czekaj, sprawdzę. A w sumie nie wiem, czy jest sens tu szukać kontrol-, ko-, kontrolnych. Matko, język plącze.
Jak chcesz. Nie chcesz, to nie.
Widać, że nie ma siódemki, także chyba bez sensu. Teraz numerek osiemdziesiąt dwa. O, i zobacz, tu też zaczynamy siódemką.
O kurde.
Aha. No super. sześć, dziewięć, osiem, cztery. Patrz, i mamy zieloną, mnożącą.
Patrz, druga. Razy dwa, no.
No, super. Mega fajne zdrapeczki tu się wylosowały.
To dawaj do wygranych. Lecimy następną.
No to teraz sześćdziesiąt dziewięć numer. I sprawdzamy. A zaczynamy szóstką. Dalej mamy osiem, dziewięć, cztery. Patrz.
Kolejna razy dwa.
Ja nie wierzę, nie?
Ale dobre siódemki.
No. I patrz, chyba nawet po kolei, bo tam było sześćdziesiąt osiem wygranych, a tu mamy numer sześćdziesiąt dziewięć.
Nie, sześćdziesiąt osiem była przegrana.
A, przegrana, dobra.
No.
No dobra.
Dobra, ostatnia.
Ostatnia. I ta jest z numerkiem pięćdziesiąt pięć.
No ale i tak na razie mamy trzy wygrane na cztery zdrapane.
No właśnie. No. Jeszcze jedna super siódemka. trzy, sześć, dziewięć, dwa, osiem, pięć, no i cztery.
No, pustaczek.
No to dwa, dwa, dwie super siódemki są puste, ale trzy są wygrane, więc fajnie.
Ale i tak wyjdzie moim zdaniem plus, bo przecież były te mnożniki razy dwa. To jest na samych siódemkach wyjdzie plus.
No albo na zero, no.
Albo na zero, no.
Dobra, no to czas na Crazy osiem. I mamy z numerkiem trzydziestym szóstym. Dobra, będziemy przesuwać.
I co tu mamy? Dwójeczkę.
A jeszcze poczekaj. Może wyprostuj ją.
Dobra, dziewiątka. O, patrz na to.
Jest ósemeczka.
Haha. Ale fajne zdrapeczki dzisiaj.
Ładne.
Siedem, sześć,
No i do góry lecimy.
pięć, sześć, jeden i siedem. No to mamy ósemkę. Dobra.
Jest. Lecimy dalej.
Teraz.
Pastelowe dziewięć.
A, a ja mówiłam lawendowe dziewięć, a przecież już tej lawendowej dziewiątki też nie ma.
No nie ma.
Jest pastelowe dziewięć. No widzisz, o owocowej ósemce powiedziałam, że nie ma, więc wziąłem Crazy osiem.
No nic, no.
Ale one jakieś podobne chyba.
Dziewiątka to dziewiątka.
Ale lawendowa dziewiątka była bardzo podobna do tej. szesnaście numer. No tak, teraz jest pastelowa dziewięć. No nie wiem, zmieniają te zdrapki. Tylko nazwy zmieniają, a, a szukasz tego samego.
O, nie ma.
Czekaj.
<laughs>
<laughs> O, jest odwrócona dziewiątka.
O, ale poprzesuwane.
Trójka. No, czasami tak jest. Czwórka, siódemka, piątka.
Ja już myślałem, o to dziewiątki szukamy.
Kiedyś była fajna, wiesz co, za pięć złotych. Um, no, nowe siedem. Fajna była. Podobała mi się, ale już jej nie ma.
I lecimy do góry.
Oj. Widzę, już ósemka się wyłania. Kolejna.
A dziewiątki brak.
No niestety. To teraz w Crazy osiem tyle ósemek się nie dadzą.
Dobra, kolejne Crazy osiem.
Z numerkiem dwadzieścia pięć. No to lecimy. I mamy tak, czwóreczkę. No teraz dziewiątkę dali. Kolejna czwórka. Szóstka. Kolejna dziewiątka. Jedynka. I tak, tu mamy pięć, trzy, sześć i trzy. No to ta już się nie spisała. I kolejna pastelowa dziewiątka z numerkiem czterdzieści cztery. A mamy tak, dwa, pięć, siedem, siedem, cztery,
I lecimy do góry.
sześć, dobrze pilnuj mnie, osiem, pięć, sześć, no i trzy. No to patrz, tylko te pastelowe dziewiątki się nie spisały. Nie dały żadnej dziewiątki, ale mamy wygrane trzy super siódemki.
No niestety. To teraz leć po kolei, masz cztery T.
Ta jest mnożąca, to później. Tu jest mnożąca i zwykła, a tu jest tylko zwykła.
Dobra.
Dobra.
Drap, drap. Co będzie?
Sprawdzamy dwa złote.
Dobra. Dawaj następną.
Tutaj mamy czarną i zieloną. O, no to będzie siedem.
Trzy i cztery, siedem.
siedem złotych.
Czyli mamy dziewięć.
siedem. Tu mamy mnożącą. Czyli mamy tutaj cztery złote.
dziewięć plus cztery, trzynaście.
trzynaście złotych i tu jest jedna ósemka.
I w ósemeczce.
Dobra.
No i piątka.
Teraz mamy osiemnaście złotych.
Na wkład trzydzieści, także nie jest źle, ale te super siódemki fajnie tutaj uratowały, nie?
Tak jest. No, to oczywiście pusteczki.
No, pastelowe dziewiątki się nie spisały, Crazy osiem jeden dała zwrocik, no ale super siedem fajnie się tu spisały. Odcinek, odcinek szybki, bo no takie szukanie liczb od góry do dołu to szybko idzie. Jak widać, no sześć i pół minuty dopiero. Także co, kochani, dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Tobie, Mariusz, bardzo dziękujemy za kolejny super pomysł. Bardzo chętnie takie realizujemy. Jak ktoś ma jakieś fajne pomysły na odcinki, to oczywiście może pisać w komentarzach. My bardzo chętnie je zrealizujemy. No i co, kochani, widzimy się w kolejnym odcinku.
Siemanko!
Buziaki, pa pa!